Pierwszy klej, klej 6020. Jest to klej przeznaczony do klejenia szkła ze szkłem, szkła z metalem, gdzie szczelina nie powinna być większa niż 1,5 mm. Drugi klej, klej 6023, jest to klej najczęściej stosowany w zakładach obróbki szkła, przeznaczony do klejenia elementów, gdzie szczeliny nie są większe niż 0,2 mm. Kolejnym klejem jest klej 6035. Jest to klej średniej lepkości, szczelina do 0,5 mm. Ważną cechą tego produktu jest jego wodoodporność. W pełni jest wodoodporny. Kolejnym klejem stosowanym przeważnie w hutach szkła i kryształów ze względu na swoją lepkość jest klej 6022. Jego wypełnienie szczelin może sięgać nawet do 2,5 mm. Następnym klejem jest klej 6099. Jest to specjalny klej o konsystencji pasty umożliwiający nakładanie na powierzchnie pionowe i pułapowe. Z tych powierzchni on nie spływa. Trzyma się i umożliwia bardzo precyzyjne, dokładne łączenie w pozycji pionowej. Ostatnim klejem z serii 6000 jest klej 6060, który ma dwa systemy utwardzania. Można go utwardzać za pomocą promieni UVA, ale również można go utwardzać za pomocą aktywatora 5900. Jest on najczęściej stosowany w tych przypadkach, kiedy nie możemy zadziałać promieniami UV. Tutaj najczęściej są to szkła lakierowane, szkła barwione w masie, jak również elementy, które nie uniemożliwiają zastosowanie promiennika UVA. Te dwa produkty oczywiście nie mieszamy. Na jedną powierzchnię nakładamy aktywator, na drugą powierzchnię nakładamy klej. Dociskamy 30 sekund. Po tym czasie mamy wstępnie zrealizowane połączenie. Po około 6 godzinach mamy pełną wytrzymałość złącza.
Nasze kleje dobierane są w zależności od szczelin, które występują między elementami łączonymi. Wszystkie te kleje nadają się do łączenia szkła ze szkłem, szkła z metalem oraz szkła z innymi materiałami. Możemy tymi klejami łączyć drewno, aluminium, kamień. Do klejenia tworzyw sztucznych mamy specjalnie dedykowane kleje.